Na terenie Jasła w dalszym ciągu trwa sprzątanie po sobotniej nawałnicy, a także późniejszych obfitych opadach deszczu. Pomagają strażacy, żołnierze oraz harcerze. Nadal trwa również szacowanie strat. Na co najmniej 60 milionów złotych wstępnie oszacowano straty w mieniu komunalnym, bez uwzględnienia prywatnych posesji. A podtopionych zostało kilkaset domów, m.in. na osiedlach Brzyszczki i Ulaszowice oraz zakłady pracy w strefie przemysłowej.
Na tę chwilę praktycznie trwa już usuwanie skutków tych zalań. Natomiast to wszystko jeszcze potrwa. Przede wszystkim jak zwykle ogromne ilości odpadów usuniętych z tych pomieszczeń zalanych i to pewnie będzie trwało przez najbliższe dni. Tutaj największy problem mamy z tym, aby to na bieżąco wywozić, gdyż niestety nie możemy tego składować na miejscu, ale to jak gdyby tylko część problemu i jeszcze większy powstaje w związku z tym, że zalaniu uległa praktycznie dzielnica przemysłowa, a tam w firmach zgromadzone ogromne ilości surowców, materiałów, wyrobów gotowych, które też będzie trzeba wywieźć z miasta i tutaj zwróciliśmy się do pani wojewody o pomoc w tym zakresie. No do chwili obecnej jeszcze nie mamy odpowiedzi, ale liczymy na to, że będziemy mogli tutaj liczyć na wsparcie, jeśli chodzi o środki chociażby finansowe, bo będą to ogromne kwoty z tym związane.
Uszkodzonych zostało także kilkadziesiąt budynków oświatowych. Zniszczony został m.in. dach szkoły podstawowej nr 2.
Przewróciło się duże drzewo, dąb, który zniszczył plac, tak jak powiedziałam, zniszczył elewację budynku, mamy zniszczony dach, no i wiadomo, przy okazji szpalety, parapety, także z zewnątrz te szkody są bardzo duże. No a wewnątrz, kiedy też przeszliśmy po odpowiednich salach, ciągach komunikacyjnych, też zauważyliśmy zacieki, zalania, także straty są olbrzymie.
Do tej pory do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jaśle spłynęło już około 400 zgłoszeń o udzielenie wsparcia na zaspokojenie najpilniejszych potrzeb związanych z prowadzeniem gospodarstwa domowego. Część została już wypłacona. Od czwartku jasielski magistrat wydaje środki do dezynfekcji zalanych powierzchni.
Wydajemy środki do dezynfekcji powierzchni, można je odebrać w Urzędzie Miasta, trzeba się zgłosić z dowodem osobistym, to są środki dla mieszkańców miasta. I też chciałabym przypomnieć, że w szpitalu specjalistycznym na oddziale SOR jest dostępna szczepionka przeciwtężcowa. Osoby, które chcą się zaszczepić, powinny mieć zgłoszenie od lekarza rodzinnego.